Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy wbijać Amber. Może nam się uda na piętnastą rangę i będziemy próbować wbić legendarnego Stardropa, bo naprawdę niedużo brakuje. I chciałem wam powiedzieć, że ogłaszam konkurs. Napiszcie w komentarzach, jaki jest mój ulubiony zadymiarz. W przypadku, gdy zgadnie więcej niż jedna osoba, zdecyduje ilość lajków pod komentarzem. Do wygrania kod Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych. Ogłaszam konkurs. No, wszystko jasno wytłumaczyłem. No więc zaczynamy wbijać Amber. I próbować wbijać tego legendarnego Stardropa. Mamy już yy, dwie Sandy do odebrania. Może nam się uda. Yy, już sobie wbiję na dziesiątą, yy, więc... I myślę, że bardzo fajnie się nią gra. Spróbujmy na starciu kolorów. Okej. Okay. Okej. SpongeBob. No chodź tu. Okej. A, nie. Mm. Czy on z tą piłką idzie na naszą połowę? Dobra. Idziemy do Rico. Dobra. Idziemy na ich połowę. Co jest? Okej. Dobra. Kto ma? Ten pan Ziut. Proszę. Proszę, obroń. No ty! Czemu uciekasz zamiast mi pomóc? Co jest? Dobra. Nie, nie. Proszę. Co? Ja, ja nawet miałem piłkę. Ja. A ja tak rzadko Amber przegrywam. No i niestety nie ma więcej megaboxów w sklepie. Ale odbierzemy sobie codzienne nagrody.
I dzisiaj jeszcze miałem legendarnego Stardropa. Wydropiłem skina do Belle. Hmm. O, e, błyszczową Belle. Hmm. No nawet fajna. Ale jej jeszcze nie testowałem, więc dzisiaj ją przetestuję. Dzisiaj może w końcu skończymy karnet. Dobra. Hmm. A do Brawl Talka już bardzo mało brakuje, bo niedługo będzie nowy Brawl Talk. Okej. Dobra. <laughs> Tą Bibi może? Nie, nie załatwię. Nie, ja jej nie załatwię. Przynajmniej ktoś się pali. A, ból ucieka. Dobra, proszę, chodź tu. No gdzie uciekasz? No i jeszcze ultem będzie uciekał. Boi się jak nie wiem. A został sam. <laughs> Snake Oil Extract. Dobra, chodź Roza. Albo ból. No chodź. No ty ból. Nie, nie. Tylko nie grom. Co on mnie miał na hita? O. No chodź grom do nich, chodź. Dobra, albo nie chodź. Haha. No super. Mm, nie. Nie skończy, nie, nie skończyliśmy jeszcze karnetu. Ale niedługo skończymy. Kolejna misja ze Stardropem? Dobra, nie popełnię tym razem tego błędu. I nie, i dam zagraj ponownie. A nie po prostu będę miał win. Znaczy winy też. Ale e, ostatnio myślałem, że chodzi o winy. Co jest? Tu też jest Amber. Ale się nawzajem zabiliśmy. Ktoś ma tego legendarnego skina do Stu. Aha. Aha, to super.
No nie. Nie, nie. Co jest? Mm. Proszę. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dużo, ale niewystarczająco. Mhm. So much hate. I dawaj, chodź. Dlaczego oni mnie ciągle zabijają? A ta Piper się w ogóle nie rusza. Mam dość takich ludzi, którzy się nie ruszają. No nie! Mam znowu loła. No weź Piper się ruszaj w końcu. Okej, okej. No, no, już po nas. Dobra, teraz robię co, to, co oni. Od razu biorę piłkę. Okej. Czy... Ja nie poczułem, ale na serio wszyscy powtórzyli? No, biorę piłkę. No i się zamalowuję. No, dawaj. Hehehe. Tylko że tu w ogóle nie ma tych meduz, od których można się odbijać. To zaraz będzie piękny win. No, niestety, ale i tak sporo prowadzimy. Okej. Okej, dawaj.
Okej, okej. Co jest? Ha! osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent się migiem zrobi. No już jest dziewięćdziesiąt cztery. Dawaj. Ha! Dobra. Musimy zdobyć tego Star Dropa. Mhm. No okej, damy sobie jakoś z nimi radę. A oni zawsze, yy, pewnie dlatego Star Dropa też zawsze dają zagrać ponownie. Proszę, żebyśmy to wygrali. Proszę. Jest! Jest! Ha. Dawaj gaz. <laughs> Raczej gaz. <laughs> No okej. No nie. Myślę, że ona weźmie tą piłkę, ta Jackie. Co to miało być? Co to miało być? Uff. Spokojnie. Spokojnie. Poco jest najgorszy zadymiarz dla mnie. Ale mam też Edgara. Okej. Okej. Okay. Poco próbuje mnie zabić, ale nic z tego. <laughs> Okej. No. Okej, okej. No. Nie, nie! No, zaraz przegramy. Nie powinienem się cieszyć.
No to super. No, zobaczymy, czy... Dobra, mamy Star Dropa. Okej. sto dziewięćdziesiąt. Jeszcze nie. Uff. Są jakieś misje. Uuu. Dobra, Shelly w sumie mogę wziąć. Zaraz skończę karnet. Ktoś nie ma żadnego skina do Shelly. Ale co to było? <laughs> Okej, dobra. Mam ulta, to ich przy okazji. Spadajcie! No. Ale i tak mamy większość mapy. Okej. Dobra. Ja mam lepszego ulta. <laughs> Siema. Victory! Okej. Tak! Karnet skończyliśmy? Tak! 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 Dobra, najpierw monety. Mm, teraz Star Drop. Rzadki oczywiście. Błyskotki. Kredyty. Sandy. Tak. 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 Mi się nie wiem, chyba ta pierwsza podoba, ta chromatyczna. Wow. Tytuł jeszcze. I Star Drop legendarny. Już drugi dzisiaj. Please, please, please. Nie, nie, no to, że jakieś żarty. Jakieś skamy, że nie wiem. A jeszcze mamy tutaj punkty mocy. A i jeszcze miałem Uriko chyba. Nie, gdzieś chyba miałem.
Nie, nie miałem. Nie, chyba nie miałem poziomu. Uff. Mm. Bardzo fajnie się bawiłem. No i to już chyba dzisiaj na tyle. Pa.